Witajcie na Parku Trampolin Fort Jump. Najlepsza rozrywka w Zamościu. Szczebrzeska pięćdziesiąt pięć A. Zapraszamy. Strefa trampolin klasycznych i ścieżek trampolinowych. Tutaj zrobisz z nami rozgrzewkę. Strefa Cardio Wall. Gub zbędne kalorie. Strefa Dodgeball. Zapraszamy na grę w zbijaka. Nie boisz się latać wysoko? Zapraszamy na strefę Jump Tower. Wylądujesz tutaj bezpiecznie na dmuchaną poduchę. Strefa O C R Ninja Warrior. Sprawdź, czy jesteś prawdziwym ninja. Strefa Parkour. Sprawdź, jak szybko potrafisz dobiec z punktu A do punktu B. Pokonuj przeszkody. Buduj siłę. Zjeżdżalnia pontonowa i tyrolka. Świetna zabawa dla całej rodziny. Strefa olimpijska. Salta i inne akrobacje rodem z cyrku du Soleil. Ekipa Fort Jump to my. Szczebrzeska pięćdziesiąt pięć A. Zapraszamy.